No dobra, to was serdecznie na kolejnym odcinku z typowego polskiego gospodarstwa. Troszeczkę się zmieniło, zrobiłem tak, żeśmy mieli te 75 tysięcy, no prawie 75 tysięcy mamy. Brakuje nam tylko 5 euro, właśnie tutaj będę mówił złotówek. To wyłączę, już postaram się nie wychodzić do menu. Jedyne co się zmieniło to to, że mamy tego Orkana chyba. To jest chyba do kukurydzy, jeśli dobrze mi wiadomo. To, że leciutko tutaj przesunąłem tą przyczepę, żeby już szybciej mógł ją podpiąć. Coś jeszcze? Na pewno coś jeszcze. Ale... A, to, że mamy rower, którego musiałem zresetować. O, tu jest. No. No, to się zmieniło właściwie, tylko ten rowerem strasznie wolno skręca. A, miałem nie używać kamery z wewnątrz, w sensie z zewnątrz. Dobra, jedziemy sobie. O. Ruchu drogowego jak jadę rowerem nie będę włączał. Bez przyzwyczajenia włączam kierunkowskaz w pojeździe, który nie ma kierunkowskazu, bo byłoby trochę bez sensu, jakbym miał kierunkowskaz rower. Też nie, czy ja wiem? Które chyba mają. O, już widać tam naszego bizona. No, musimy odebrać mu kukurydzę, w sensie nie kukurydzę, tylko tam, wiecie, soję. To jest chyba soja. I oprócz tej, no jeszcze chwilę poczekamy, aż tam wyrośnie. Na szczęście to nie jest daleko, tam też wtedy podjedziemy. No. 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 Okej, tutaj skręcamy. Chciałem znowu włączyć kierunkowskaz, którego rower przecież nie ma. Okej, o. Czy mi się wydaje, że ten rower ma działające zawieszenie? Jak ja to robię, że ja tak szybko jadę? Jechałem przez chwilę 16 km na godzinę. A, bo ten rower teraz będzie szalał. Nie wiem czemu. Dobra. Gasimy silnik i wysiadamy z roweru. Siadamy z roweru. Q Z A Z. Dobra.
Spalony. Czemu nie chcę jechać? Silnik się zepsuł. Kurczę, silnik się zepsuł. O! Jest. Nie chciał w ogóle odpalić. Może wy słyszeliście, bo mi się tak chyba wydawało, że silnik się zepsuł. Wiem, że się czwórce, bo ten. Bo ja prawie nie słyszę dźwięków, dopiero teraz słyszę coś tam. Ja tutaj pojedziemy. Jak tam dojechać na to pole? Pozwólcie, że otworzę Google Maps. Czekajcie. Kurczę. Pozwólcie, że otworzę Google Maps. O. Ile jedziemy? Włączę awaryjne. Tam jest, musimy chwilę pojechać po polu sąsiada. Taka droga nie ma, to będziemy jechać tym o tutaj. Włączyłem sobie w ogóle Maps oczywiście tutaj w telefonie, jak widzicie po lewej. Po lewej macie obraz z telefonu, kurczę, w drzewo uderzyłem. Ja do jasnej, ciasnej. Ja pierdzielę, Ursus zepsuty. Kraksa. Ja nie mogę. Nie chcę spalić nawet. O, poje. Nie. Nie poje. Zobaczymy, czy pojedzie, ale nie wiem. Jedzie. Ale nie jakoś dobrze. Teraz to w ogóle nie chcę odpalić. Nie chcę odpalić, ewidentnie. Kurczę, zepsułem. O ja nie mogę. Drugi odcinek już Ursus zepsuty. Ja nie mogę. No i co ja teraz mam zrobić? Bo tutaj tylko to się popsuło trochę z tą wgniotki. Z kołem tym się takim trochę przekrzywionym. Trudno jedzie. Ja pierdzielę. No. Ja serio nie wiem, co ja mam zrobić. Bo problem lekki mamy. Bo wiecie, zepsuł się Ursus. Ja pierdzielę. No Ursus to ewidentnie zepsuty jest. Ile świateł nie miałem włączonych. Ja pierdzielę.
Idziemy do jakiegoś mechanika, może tutaj gdzieś jest, bo zobaczę na telefonie. Nie ma takiego mechanika, chyba że w sklepie jest. O, no zepsuł się Ursus. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Włączę, że tylko włączę. W ogóle ja mam czas trochę przyspieszony, ale dobra, to nawet dobrze. Spytam się tutaj znajomego Żula, co mógłbym naprawić. Naprawiłby pan? Tak. No to dobrze. Git majonez. A kiedy to by było, proszę pana? Kiedy? Dzisiaj? Ale jak dzisiaj? O której? 12:15 prawie, to o której by to było? Ja nie wiem, no tak 13 to by było, no to niech pan tam już szybko podjedzie, ale dobra. Dajemy panu Żulowi się popisać. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Co on tam nie naprawi. A ile to, proszę pana, było? A za darmo by pan dał. No to super. No to będzie naprawa już za darmo, na szczęście, jak słyszeliście od pana Żula. Nie wiem, czy wcześniej trochę za cicho nie mówiłem, dlatego teraz będę mówił trochę głośno, trochę głośniej. No to sobie bizonem tam podjedziemy. No zepsuł się, ale to tam głównie tylko koło i ten. I wiecie. I trochę nie chciał odpalić, silnik się troszeczkę może zepsuł, no i lampa jest zbita. Ale znając naszego koleżkę, to raczej lampy nie naprawi. Dlatego nie będziemy tutaj, ja nie mogę, ale ten bizon jest tak skrętny, że po prostu... O! A tak w ogóle to udało mi się, z jednej beczki w ogóle to udało mi się zainstalować Giants Editora. Dlatego nie umiem tam póki co w ogóle nawet modelować, ani nic takiego. A jeśli ktoś wie, jak zrobić reskin jakiegoś modu, żółty dalej nie przyjechał, ale okej. Jeśli ktoś wie, jak zrobić reskin jakiegoś modu, grę mi zacina, to prosiłbym, żebym nagrał może mi filmik, bo wtedy ten...
No bo przyda mi się, żebym wiedział. Jeśli to mi wytłumaczy, to na pewno tamten filmik wtedy dostanie łapkę w górę. Tamten komentarz, w którym powie tamten ktoś, że zrobił mi, bo też trzeba na nim napisać wtedy. Dostanie serduszko i zostanie przypięty. Coś jeszcze? A, no i dostanie suba tamten kanał, ale tylko wtedy, kiedy ten filmik mi to wytłumaczy. Mam nadzieję, że zrobicie, bo mi się to przyda. Roślin, bo się to zepsuł, bo się trochę bardzo. Ja nie wiem, to jest jakaś droga. A, tak, gra mi zacina. Jakaś droga tutaj jest. Musimy gdzie zaparkować w sumie. Nie wiem, czemu ta gra zacina. Idziemy do Bizona. Ale jak gra zacina, to beznadziejnie się wchodzi. Dobra, czekamy. Gdzieś tutaj zaparkujemy, bo strasznie mi gra zacina. O, sobie wycofamy trochę. O, nie zacina. Dobra, tylko w ogóle ja mam włączone lusterka. Głośność, głośność oczyszczenia. To mam takie ustawienia, bo ja na ten telefon taki sobie ściągnąłem taką aplikację i takie coś mam. Nie no dobra, tak naprawdę po prostu to jest menu gry, oczywiście. Ale wiecie, ja to mówię, żeby było trochę bardziej realnie. Chyba są, ale nie wiem. W ogóle sobie radio może byśmy włączyli. Bo ja nie wiem, czy te piosenki nie są objęte prawami autorskimi. Raczej nie powinny, no bo w przeciwnym razie by też nie mogły być w tym farmingu. No to sobie puścimy. I tak prawie nic nie słychać w sumie. Głośność, głośność. Głośność radia.
In a stream of cold white, no blue, giving up our bodies to the floor.
Nic nie słyszę. A leci. A, w ogóle Bizona nie zgasiliśmy. W sumie teraz może być trochę głośniej gra.
Then we said snow white flowers, hear them speak of a drunken hour when we knew not what we ought to know.
Bo i tak nie będziemy niczym jeździć.
And cover my head, cover your soul.
Dobrze jest? Mam nadzieję, że tak.
Lover, we'll never grow old.
Ja nie wiem, jak wy to słyszycie.
Buried in you, held in time strong.
Tym bardziej, że coś się zrobiło i nie mogę w ogóle ściszać ani zgłaśniać. Oczywiście, że tutaj już naprawia. Gra mi całkowicie zacięło. Do widzenia.